Cześć, cześć! Dzień dobry, kochani, witajcie! Na wstępie chciałam powiedzieć, że ten film, który właśnie oglądacie siódmego lipca w poniedziałek, nie jest nagrywany siódmego lipca w poniedziałek, ponieważ ja dziś i jutro, <laughs> czyli poniedziałek, wtorek, mam różne wizyty lekarskie i nie jestem w stanie nagrać tego filmiku fizycznie, ale chciałabym, żeby była zachowana ciągłość, systematyczność tych moich poniedziałkowych nagrań, dlatego pozwoliłam sobie nagrać ten filmik parę dni wcześniej, ale zrobimy wszystko to, co zawsze w poniedziałek staram się robić. Czyli zaczynamy od tarota. Rzucam kosteczką dwunastką. Mm, mm, mm. To jest dwunastka. Jedynka. Jedyneczka. I tutaj zaznaczymy sobie, a może na czerwono. Największa kwota to jest dwadzieścia. Dobra. Na dzisiejsze rozdanie mam sto złotych. Dobra. Tu mamy dwadzieścia i spróbujemy jeszcze raz. siedem. trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. I tu mamy dziesiąteczkę. O, już drugą. Super. Przepraszam za hałasy, jeśli e, słyszycie, ale sąsiedzi e, kładą papę na dachu. E, czyli ja, mimo to, iż nie nagrywam tego w poniedziałek, zapisuję datę poniedziałkową, czyli siódmy zero siódmy, imieniny miesiąca. Dzisiaj wpadło do tarota trzydzieści złotych, to mamy już sto osiem. Pięknie. Kolejna, to losujemy jedną małą kartę i tak sobie postanowiłam, że tarot pójdzie na nowe auto, a mały tarot pójdzie na dom. Tu skreślam dwójeczkę. Aha, najpierw karty. Karty tu, a kasiora tu. Dobrze, ten segregator mamy. Idziemy teraz do gry wakacyjnej.
Skończyliśmy na karcie numer jeden, na numerze czwartym, czyli musimy iść do karty numer siedem. Karta numer siedem, karta numer siedem i numer sześć, czyli wykreślam i tu dodajemy trzy złote i idziemy do karty dwanaście. Karta dwanaście, numer trzy. To mamy szesnaście złotych razem. Sobie zapiszę na, na boczku. O, karta numer osiem i numer pięć. I tu mamy siedem. Hmm. Dobrze. Yy, karta numer osiem, numer pięć, czyli odkładamy siedem, czyli razem dwadzieścia trzy. Dobra, i na tym zakończymy. I kończymy na karcie numer osiem, numer pięć plus dwadzieścia trzy, to mamy siedemdziesiąt pięć. Ok, to chowam. To może zamienię sobie o tak i tak, i tak, i tak. Dobrze. I teraz skulamy kostką czwórką. U, gdzie mamy czwóreczkę? E, tu mamy jeszcze jedną. To może dzisiaj rzucę sobie dwa razy czwórką. Tu mamy trzy i jeden. trzy i jeden to mamy cztery i kostką szóstką trzy, a jeszcze raz cztery. To mamy jedenaście. Ok, tak. jedenaście, to tak. Dobrze, i to byśmy mieli. I teraz idziemy jeszcze do wyścigu po kasę. Nie po, do wyścigu, tfu, do pociągu i do spaceru, ale jestem, powiem Wam szczerze, jestem mega zadowolona, mega szczęśliwa, zaskoczona, że tyle osób bawiło się z nami w wyścig po kasę. No serce się raduje. Tyle osób, które się do mnie odezwało, które przystąpiły do mojej drużyny, zgłosiło się po wyzwania i podejrzewam, że również tyle samo osób dołączyło do grupy Zguby czy do grupy Moni. Bardzo, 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 bardzo się cieszę i mam nadzieję, że bawicie się dalej z nami, z, kolejnymi grami, z pociągiem i z spacerem. Super, bardzo się cieszę. Tutaj rzucamy kostką dziesiątką. Jeżeli ktoś jeszcze nie podesłał mi swojej planszy z mojej drużyny, to bardzo proszę, podeślijcie, to w odpowiedzi dostaniecie wyzwanka. Dobra, tu skreślam drugie, drugi tydzień już. Dwa razy, a ja mam jeszcze jedną przecież taką, a gdzie ona jest? Tak, mam osiem i dwa. Czyli tak, tu mam dwa, dwa, a tu mam bomba, mam osiem. osiem minus sześć, czyli dwa. Czyli razem cztery złote. Dobra, to będę pamiętać cztery. I spacer po kasę. Tu wykreślam drugi tydzień. I tu rzucamy, wykonaj rzut kostką szóstką trzykrotnie. Dobra, to biorę sobie trzy kosteczki. I mamy tak, jeden, jeden i cztery. Ale że tutaj y, znajdujesz woreczek pieniędzy, do wyniku dodaj dziesięć, czyli y, wpisuję jeszcze dziesiątkę, czyli mam jedenaście, piętnaście, szesnaście, szesnaście, osiemnaście i dwadzieścia. O, tak? Naprawdę? No tak, piętnaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia. Super, równy wynik. Dobra. Tutaj już sobie przypisałam cele. Box od Izy. Cztery pory roku będzie na nowe auto. Szklarnia będzie przeznaczona na nasz nowy dom. osiemdziesiąt dni dookoła świata będzie na auto i powrót do przeszłości będzie przeznaczone na nasz nowy dom. Dobra, ponieważ zostało mi, yy, zostało mi tutaj dziesięć, czternaście złotych, to ja sobie z tych pieniędzy pozwolę zagrać w yy, wyzwanko od Ewuni. Tu rzucam czterema kostkami, czyli dwie czwóreczki i dwie szósteczki. I mamy tak. sześć, pięć, trzy i dwa, czyli szesnaście. To mamy czternaście. A czy ja mam jeszcze tutaj skitrane jakieś? Mam dwa złote. Dobra. To mam szesnaście. Dobrze? jedenaście, trzynaście, szesnaście. Tak. Ok.
I to wyzwanko na razie idzie na boczek. Teraz przystępujemy do Minimanii. To jest poprzednia kasiora. Wyciągam. Nie pamiętam, jak to było ułożone ostatnio. O, tak, tak, czy to się zmieści? Kadru nie, nie zwiększałam, nie zmniejszałam, więc powinno być ok. Dobra, mieści się. Tu mam również sześćdziesiąt złotych, tak jak ostatnio. I kostka szóstka, dwie szósteczki, żeby było szybciej. Losowo y, rozkładam pieniądze do czwórki, do szóstki, do szóstki, do jedynki, do szóstki, do szóstki. Zauważyłam, że jak rzucam tymi kostkami, to często wypada szóstka. Czwórka i trójka. Trójka i piątka, no to już mamy skończone jedno, piątka i czwórka, trójka i jedynka, trójka i piątka, jedynka i dwójeczka, szóstka i dwójka, piątka i piątka, piątka i czwórka, czwórka i czwórka. Ok, to zaczynamy odliczanie. Tu mamy dziewięć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dobrze, to idzie na boczek. Tu mamy dwa, cztery, jeden, dwa, trzy i cztery i zostało nam tylko jedno pole. U Izy mamy pięć, dziesięć. A czy tu potrzebujemy dziesięć? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Pomarańczowy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. I osiem. I mamy ding ding, pierwsze ukończone wyzwanko. I tu zaraz sobie y, dołożymy. <clears throat> Albo od razu dołożymy. Dobra, to są dwudziestki, czyli, mm, czyli może to dwa złote. A, tu są po dwa złote, czyli zaznaczam jedno. Ok, to na boczek, to do koperty. Tutaj mamy dziesięć, piętnaście. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. E, tak i tak, ding, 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 trzynaście.
I kolejna. To może tym razem bez. Tu mamy też za dwa złote, czyli jedno kółeczko. Dobra. I tutaj mamy dwa złote, jeden i dwa i ding ding ukończone. A zostało nam dziesięć, dwanaście. To biorę kolejne. A może to? Tutaj jest po złotówce, czyli sobie domalowałam <laughs> dwa, cztery kółeczka, żeby było dwadzieścia złotych. Dobra, czyli dwanaście. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i dwanaście. Ok. A tutaj mamy dwa, cztery, sześć i osiem. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Dobra. I teraz, yy, i teraz tak. To założymy tu. jeden, dwa, trzy, cztery. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jest sześć. To wkładam oj, z powrotem do koperty na przyszły raz. Tak, i tu powinniśmy mieć dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt złotych. Muszę wyciągnąć. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt i sześćdziesiąt. To wraca tu. Ok, to wraca tu. Tak, a to idzie do saszety. Jak będę miała możliwość, to sobie zamienię je na papierowe. Ok. To wrzucam luzem, bo wszystkie wyzwanka są bez celu przypisanego, więc będziemy to robić na sam koniec. Tak, tak, tak. I teraz jeszcze chciałabym uzupełnić w tym segregatorze coś. Tu mam pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt i sto. I zaczniemy może od końca. Zdrapię sobie. Uj! dziesięć, dwadzieścia, dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery, ale ja nie mam drobnych. Tralala. Aha, to bym mogła sobie, no właśnie, bym mogła sobie to zamienić, nie? Bo tu może będą potrzebne. Yy, Gdzie tu jest ta jedyneczka? pięć. To jest jedna dyszka i dwie dyszki. To tak. Dobra, i tu miało być ile? O Jezu, zapomniałam. dwadzieścia cztery? dwadzieścia cztery, tak. dwadzieścia cztery leci na badania roczne. dwadzieścia i cztery. Znaczy tu można rozmienić pięćdziesiątkę. Raz, dwa, trzy, cztery. Będzie. Dwa, cztery, sześć i dziesięć. I wkładam całą pięćdziesiątkę. O, super. Dobra. Kolejna. Po kolei. Co to mamy? Nadpłata kredytów. Nadpłata kredytów. Tu mamy co? No, tu sobie też może zdrapiemy. dziesięć, dwadzieścia, dwadzieścia. To mamy już tak. I tu dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. To mamy trzydzieści. Na nadpłatę kredytów. Super. Tak i tak. I nam jeszcze zostało z trzydzieści, trzydzieści, czterdzieści pięć. Mm. Może damy do mebelków coś. Tu mamy cztery pola. To rzucimy sobie pięć, pięć i sześć. pięć, pięć i sześć to mamy szesnaście i jeszcze raz osiemnaście. To już zawczasu dam, tak. O, i ding, ding, mamy skończone. Mm, a gdzie ja tam to skończyłam? Aha, tam wsadziłam, dobra. E, tak. Czyli tu na razie sobie już podarujemy. Zostało nam jeszcze dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści złotych. O, super. Tu trochę nadgodziłam poza kamerami. Nadgoniłam. Nadgodziłam.
E, tu, mm, tu rzucałam kostką, a to trzy razy sobie rzucę. O, jaki ładny wynik. pięć, cztery i jeden. I dyszka leci. Dyszka leci. Tak i tak. I może damy tutaj tak drobne. Dobra, to mamy, to mamy, to mamy. To mamy. To jeszcze idziemy do piratów. Tu mamy dwa, cztery, sześć, osiemnaście złotych. No to byśmy sobie może zdrapali, a jak będzie dwudziestka, to nie dodam. Tu dyszka, dyszka. To mamy jeszcze osiem, dziesięć, trzynaście, szesnaście, osiemnaście. I super. Fundusz awaryjny zasilony osiemnastoma złotymi. Dobra, to mamy. I ostatnia rzecz. Nagrywa się? Nagrywa się. Siu. Dobra, to muszę sobie trochę poporządkować tu. To schowamy, bo nie będzie nam potrzebne. Tak i tak. Dodamy sobie do zguby. Do zguby czterdzieści złotych mam na ten cel. Czyli tak. Tak i tak. I tak, i tak. I tak. Tak. Tak i tak. Czy to wszystko widać? Tak. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. Kostka dziesiąteczka. I tam, gdzie mi wypadnie, tam idę i tam odkładam dziesięć. Czyli mamy przekąski do kawy. No, losuję sobie jedną kartę. Może tą. Za dyszkę. Dobra. Tu wykreślam. To już mamy dyszkę. Kolejna czwóreczka, czyli tu dodatki do kawy.
O, zostały nam tylko dwa i dyszka. I to jest mleczko. To już mamy dwie dyszki. Kosteczka. Dziesiątka znowu. No dobra. To tu, o, yy, to są chyba makaroniki, nie? Moja chrześniaczka za nimi przepada, a ja ich nie lubię. To mamy jeszcze dychę. Mm, siódemka. Pięć, sześć, siedem. Oj! Tu nam zostało dużo. Mm, to może ten? Jejku, jak idealnie. Cztery dziesiątki dzisiaj udało nam się wylosować i to jest yy, to. Dobra, czyli czterdzieści złotych ląduje do mojego pudełeczka. Tak i tak i tak. Tak i jeszcze jedną rzecz, jaką bym chciała zrobić, to mój boksik e, zdrowie. Tu zostały nam bingo, warto jeść i pić oraz owocowe witaminy. Yy, szczerze powiem, nie wiem, ile tu nam brakuje jeszcze do ukończenia. Owocowe witaminy. Yy, wezmę sobie kalkulator. Mam pięćdziesiąt złotych minus. Najwyższa kwota to jest pięć. Minus pięć, minus. Może uda nam się kolejną kartę dzisiaj skończyć. Owocowe witaminy, kolejne. pięć, minus pięć. <laughs> Znowu owocowe witaminy. cztery, minus cztery. Zagraj w bingo. Dwie kosteczki. cztery, jeden, jeden i cztery już mamy. cztery, cztery, cztery i cztery. To jest kapsułka radości za dyszkę. Minus dziesięć, minus. Owocowe witaminy. Tu mamy jeszcze ananasy za trójkę, minus trzy. To mamy jeszcze dwa. Aha, co ja robię? Za dwadzieścia trzy złote jeszcze mamy. E, zagraj w bingo. cztery i sześć to jest dwa, minus dwa, a sześć i cztery już mamy. Dobra. E, warto jeść i pić. I tutaj e, sprawdź, ile musisz odłożyć. Wykonaj rzut kostką, wynik zapisz w kółeczku. Tu widzę, że mamy dziesiątkę, więc dziesiątką rzucałam. I mamy dwa. Minus dwa, minus.
Yy, warto jeść i pić. Dobra, rzucamy pestki dyni i słonecznik. dwa, minus dwa. No dobra, to ja już rzucę ostatni raz. dziewięć, minus dziewięć i tą kartę już odkładam. Warto jeść i pić. I zostały nam tylko dwie. Mam jeszcze osiem złotych. To wiecie co? Ja wykreślę tutaj, bo tu już mam wszystko wykreślone. Wykreślę tutaj trójeczkę, minus trzy i tą y, owocowe witaminy. Tą też już zakończymy. I zostało mi pięć złotych. Um, to wykreślimy tu piąteczkę i mamy na zero pięćdziesiąt złotych. Chodź tutaj. I po prostu następnym razem to już nie będę rzucać, nie będę kulać, chyba tylko będę wykreślać tak jak leci. Dobra, czy to się nagrało? Nagrało. Filmik nie za długi, ale jest. Dobrze, kochani, na dzisiaj to wszystko. E, widzimy się w przyszły poniedziałek. <laughs> To będzie czternastego. Do zobaczenia. Trzymajcie się zdrowo, wypoczywajcie. Buziaki. Pa, pa.